Netbooki Ferrari One są dedykowane użytkownikom, którzy chcą przekroczyć granice perfekcji. Dlatego mają wiele wspaniałych szczegółów oraz funkcji, które nawiązują do dziedzictwa najbardziej prestiżowych wyścigów na świecie Formuły 1. Na czerwonej pokrywie netbooka Ferrari One dumnie widnieje logo Scudetto Ferrari, które już od pierwszego wyścigu zdominowało Formułę 1, świadcząc, że jest to po prostu najbardziej ekskluzywny netbook na świecie. Zaprojektowany i opracowany z tą samą pasją oraz doświadczeniem technologicznym, które są siłami napędowymi dwóch najwspanialszych marek świata. Sercem netbooka Ferrari One jest platforma AMD Ultra Thin drugiej generacji z technologią Vision, która zapewnia równowagę pomiędzy wielozadaniową pracą oraz długim czasem pracy na baterii. Natomiast układ graficzny ATI Radeon HD 3200 gwarantuje satysfakcję z wysokiej jakości obrazu o dużej rozdzielczości. 11- i 6-calowy wyświetlacz Acer Cine Crystal o rozdzielczości 1366 na 768 pikseli, podświetlany diodami LED, ma filmowy format 16:9 i doskonale nadaje się do multimedialnej rozrywki o rozdzielczości HD. Ponadto dzięki technologii Vision firmy AMD i wyświetlaniem z podziałem ekranu przy użyciu programu Acer Grid Vista, Ferrari One zapewnia jakość obrazu, która przez długi czas robi wrażenie. Netbook Ferrari One pozwala utrzymywać stałą łączność, ponieważ zastosowano w nim bezprzewodową kartę sieciową Acer NVLink Amplify, która współpracuje z technologią Acer Signal Up, zapewniającą optymalny odbiór sygnału. Oprócz tego komputer jest wyposażony w interfejs Bluetooth Enhanced Data Rate.